Przypadł mi w udziale wspólnie z dr Beatą Sadowską i dr Aldoną Harasimowicz zaszczyt zaprezentowania Katedry Budownictwa Energooszczędnego i Geodezji. Jesteśmy, powiedziałbym, dosyć specyficzną, nie tylko na tle wydziału, ale również i w skali uczelni specyficzną jednostką. Katedra, która zatrudnia obecnie 19 osób, skupia przedstawicieli aż 8 dyscyplin naukowych.
W zakresie działalności dydaktycznej, która bardzo ściśle wiąże się z naszą działalnością naukowo-badawczą, przygotowujemy studentów do projektowania budynków energooszczędnych, budynków pasywnych i tak zwanych budynków o niemal zerowym zużyciu energii. Nasi studenci są przygotowani do sporządzania audytów energetycznych budynków i świadectw charakterystyki energetycznej. Zajmujemy się środkami poprawy efektywności energetycznej i ich opłacalności. Podczas zajęć w laboratoriach studenci poznają metody oceny cieplnej materiałów budowlanych, właściwości wyrobów budowlanych oraz są w stanie zbadać szczelność budynku i ocenić jakość energetyczną obudowy za pomocą kamery termowizyjnej. Przeprowadzamy również pomiary wybranych parametrów jakości środowiska wewnętrznego, zarówno w zakresie akustyki, jak i oświetlenia, a także komfortu cieplnego wnętrz. Jeżeli chodzi o studentów, to proponujemy im udział w badaniach, zarówno laboratoryjnych tutaj na terenie uczelni. Mamy trzy laboratoria: Laboratorium Fizyki Budowli, Laboratorium Budownictwa Energooszczędnego oraz Laboratorium Diagnostyki Cieplnej Budynków. Studenci mogą w ramach prac dyplomowych korzystać z nowoczesnej aparatury do oceny cieplnej budynków i mogą korzystać z wieloletniego doświadczenia wielu osób, swoich promotorów, którzy są wieloletnimi audytorami energetycznymi i specjalistami w zakresie ochrony cieplnej budynków.
Działalność naukowa naszej katedry skupia się wokół zagadnień związanych z wykorzystaniem metod matematycznych, geometrii, grafiki inżynierskiej w budownictwie, architekturze, wokół problematyki geodezyjnego urządzania poszczególnych terenów, wokół problematyki rynku nieruchomości. W przedmiocie zainteresowań badawczych są również zagadnienia związane z rozwojem lokalnym, regionalnym, czy też procesami urbanizacji. Nasza katedra proponuje współpracę w zakresie usług geodezyjnych, np. geodezyjnego opracowania planów zagospodarowania przestrzennego, podziałów i nieruchomości, Scalenia nieruchomości, również w zakresie opracowywania dokumentacji prawno-formalnej dotyczącej obrotu nieruchomości, czy też wyceny nieruchomości, kontroli pionowości obiektów wysokich, czy też pomiarów sytuacyjno-wysokościowych związanych z wykonywaniem map do celów projektowych.